W tym filmie wytłumaczę Wam, co to są imiesłowy. Będę wdzięczny, jeśli polubicie ten film, ponieważ jest to projekt, projekt szkolny, który może wpłynie na moją ocenę pod koniec roku. Z góry dziękuję. Imiesłowy to nieosobowe formy czasownika. Dzielą, dzielą się one na dwie części: imiesłowy przymiotnikowe oraz imiesłowy przysłówkowe. Obydwie grupy dzielą się także na dwa, dwie inne części. Jedna z nich to imiesłowy przymiotnikowe. Dzieli się ona na czynne oraz bierne. Imiesłowy przymiotnikowe czynne charakteryzują się tym, że, że tworzymy je od czasowników nie, niedokonanych. Wskazują na wykonawcę, ora, wykonawcę czynności oraz ym, posiadają zakończenia ący, ąca, ące. Przykład. Nauczyciel dał piątkę uczniowi robiącemu film na YouTubie. Imiesłowy przymiotnikowe bierne charakteryzują się tym, że tworzymy je od czasowników przechodnich. Ulegają czynności wykonywanej przez kogoś, posiadają zakończenia ny, na, ne, ty, ta, te i jeszcze ony, ona, one. Przykład. Zostaliśmy rozbawieni przez tego człowieka. Imiesłowy przysłówkowe dzielimy na współczesne oraz uprzednie. Imiesłowy przysłówkowe współczesne charakteryzują się tym, że tworzymy je od czasu teraźniejszego. Posiadają zakończenia ąc. Przykład. Idąc do szkoły, spotkałem kolegę. Imiesłowy przysłówkowe uprzednie charakteryzują się tym, że tworzymy je od czasu przeszłego. Posiadają zakończenia wszy, wszy. Przykład. Nie znalazłszy drogi, nie wróciłem do domu. Serdecznie dziękuję za uwagę. Będę bardzo wdzięczny, jeśli dacie lajka lub dobry komentarz, ponieważ może to zadecyduje za moją oceną, którą dostanę. A będzie to dla mnie ważne. Dziękuję.